Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest mm, pierwsza na moim kanale zapowiedź, można by powiedzieć. Zapowiedź. E, mm, mam w planie mm, dzielić się z Wami na bieżąco, e, na bieżąco informacjami o grach, które mnie interesują, jakichś większych produkcjach, em, które, na które ja zwracam uwagę. W zasadzie od teraz tak sobie to wymyśliłem, e, bo po prostu rozpiera mnie wieść, rozpierają mnie wieści na temat nowej gry osadzonej w świecie Władcy Pierścieni. Będzie to gra akcji, a, mm, a wykonuje ją studio Monolith Productions, czyli studio, które było odpowiedzialne za grę Fear i grę Fear dwa oraz, oraz tą grę MOBA o Władcy Pierścieni, ona się, się chyba nazywała Bat... Nie wiem, jak się nazywała, w każdym razie była mobą i w nią nie grałem. Aczkolwiek nie odniosła wielkiego sukcesu, ale czym te Middle-earth Battle... E, Boże, Middle-earth, jeszcze muszę przeczytać jeszcze raz, bo ciągle mi zapominam ten tytuł. Middle-earth Shadow of Mordor, o dokładnie tak. Czym się będzie charakteryzować? Będzie to gra, która będzie pokazywała mm, świat Władcy Pierścieni z troszeczkę innego, e, z troszeczkę innej strony niż dotychczasowe mm, adaptacje e, filmowe czy gamingowe. Przeważnie w tych gamingowych i filmowych, Boże, filmowych to mm, była po prostu pokazana e, Wojna o Pierścień oraz e, teraz od niedawna Hobbit. E, w gamingowych nie dostaliśmy za dużo historii Śródziemia, ani jakichkolwiek e, spin-offów Śródziemia, oprócz tam powiedzmy dwóch. Shadow of Mordor em, będzie charakteryzowało się bardzo głęboką i rozładowaną niby fabułą. Może tak, zacznę, na czym polegać będzie fabuła, co zapowiedzieli. Kiedy, powiem wam, kiedy pierwszy raz usłyszałem, na czym będzie polegała fabuła i że to będzie gra akcji, po prostu się załamałem. Załamałem się. Ale brzmiało to mniej więcej tak. Yy, główny bohater Tylon, yy, Tylon? Dobrze czyta, dobrze mówię? Jeszcze sobie zobaczę, przepraszam, w zapowiedziach. Yy, jak on to się nazywał, ten gościu? Chyba Tylon. Ta, Talion, Talion, Tylon, Talion. E, Talion e, jest e, zwiadowcą, czy coś w stylu mm, Faramira, powiedzmy, z tym, że Faramir był mm, synem e, Faramir był synem namiestnika. W każdym razie e, tak, taka grupa tych żoł- e, zwiadowców Faramira, no to wcielamy się w jednego z takich zwiadowców, którego rodzina została wymordowana przez e, orków Saurona, tak?
I yy, Talion postanawia się zemścić i wyrusza do Mordoru, żeby się zemścić. Tyle. Na początku było zapowiedziane. No przecież można się chycić za głowę i sobie pomyśleć, co to będzie, jakiś hack and slash, gdzie będziemy latać jakimś z... i latać kolesiem z mieczem i napieprzać w orki i tyle. Nie. Monolith Productions, e, Monolith Productions zapewnia, że mm, gra będzie miała fantastyczną, wielowątkową fabułę i niejednokrotnie nasze decyzje będą miały wpływ na, na toczącą się fabułę. E, tak więc e, powiem wam szczerze, Monolith Productions nie zrobiło mm, chyba jeszcze, chyba, no bo nie wiem o ich jakichś innych grach czy, czy projektach, które były mniej może popularne, w każdym razie w grze Fear e, i w grze, w, grze, w tej grze MOBA o Władcy Pierścieni takiego czegoś nie uświadczymy, więc można by pomyśleć, że, że panowie z Monolith Productions biorą sobie coś nowego i nie wiadomo, jak to im wyjdzie w rzeczywistości. Kolejną rzeczą taką bardziej, można powiedzieć, którą drugą cechą gry mają, ma być sztuczna inteligencja naszych przeciwników. Nasi przeciwnicy mają ze sobą współpracować, każdy ma być inny, każdy ma mieć swój, powiedzmy, arsenał, swój, swój, można powiedzieć, poziom, swoje umiejętności, swoje cechy, każdy z nich ma być inny, mają ze sobą współpracować i, uwaga, mają się uczyć naszych ruchów, e, analizować je i wybierać kolejne taktyki na pokonywanie nas, czyli kiedy w grze e, powiedzmy nauczymy się jakiejś tam kombinacji ciosów i będziemy jej często używać, nasi wrogowie nauczą się, jak się przed tym bronić, tak więc będzie mm, tak jakby ciągłe kombinowanie. Bardzo mi się to podoba, to podejście, tym bardziej, że właśnie studio Monolith Productions, którego nazwę wymieniam już to chyba dziesiąty raz w tym filmie, dwie pierwsze gry, znaczy dwie pierwsze części gry Fear, to była strzelanka, strzelanka survival horror, boże, nie survival, ominijmy to survival, horrorowa strzelanka. Tam, to jest bardzo stara strzelanka, ja tu mam nawet jej pudełko do dodatku, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest, ona jest z roku, kurczę, chyba nie zobaczę, gdzie to jest, który rok, nie będę teraz szukał. W każdym razie w tej strzelance przeciwnicy byli naprawdę, mieli naprawdę ponadprzeciętną sztuczną inteligencję. Do dzisiaj w większości gier nie ma takiej sztucznej inteligencji, jak tam była. Tam przeciwnicy się wspierali ogniem, osłaniali, komunikowali, o, obchodzili nas od tyłu na przykład, niszczyli, e, niszczyli e, powiedzmy jakieś tam osłony, za którymi się chowaliśmy. No było to fantastyczne, grało się w to wyśmienicie, ciągle trzeba było się kombinować. W innych strzelankach chowamy się za osłoną i czekamy, aż któryś wychyli łeb, żeby mógł go odstrzelić. W większości tak jest, nie oszukujmy się.
E, niekiedy jest to mniej czy bardziej e, dynamiczne. W każdym razie w Firze tak się robić po prostu nie dało. Oni nie wychodzili zza rogu na odstrzał, jak na przykład w grze Metro Last Light, gdzie wystarczyło się schować za rogiem, a przeciwnicy po kolei wchodzili nam pod lufę. Tam przeciw-, tam, e, w Firze przeciwnicy nie wychodzili. Kiedy wiedzieli, że nie są na straconej pozycji, chowali się sami, rzucali granaty gazowe, tego typu rzeczy, kombinowali. W innych grach ciężko o takie coś. W każdym razie, em, tak jak, e, zapowiadałem, jeżeli takie coś ma być, to przyznam szczerze, jestem bardzo zainteresowany. E, kolejną rzeczą ma być, e, mają być te dwie rzeczy, ta fabuła głęboka, mm, ta inteligencja i może jeszcze troszeczkę o fabule. Mm, coś, e, z czym się nie spotkałem jeszcze w uniwersum Władcy Pierścieni. Ja się przyznam bez bicia, nie czytałem, e, Silmarillionu, nie czytałem tych, e, zaginionych opowieści te, e, i tych innych książek Tolkiena. Ja czytałem tylko Władcę Pierścieni, Hobbita i parę takich spin-offowych, e, już w ogóle nie w, nie w świecie Śródziemia, e, takich opowiastek. E, I za bardzo, znaczy znam, e, tą mitologię Śródziemia, ale nie pamiętam, żeby było coś, żeby był, e, żeby było w tym uniwersum coś takiego jak Bóg Zemsty. E, tutaj nasz bohater, m, po tym jak, e, zostaje zabita, wybita jego rodzina, chce popełnić samobójstwo i popełnia samobójstwo. Jednak wskrzesza go i, przy, i przywraca do żywych Bóg Zemsty. I daje mu możliwość zemsty na, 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 na swoich przeciwnikach. Brzmi ciekawie, trochę sz-, trochę tak, no niby tak, no na razie jest to prosty zarys. E, gra ma mieć premierę bodajże w dwa tysiące piętnastym roku. Em, i zostały opublikowane pierwsze screeny, które tutaj widzicie, między innymi tutaj na, na obrazie. E, tak więc grafika, jak sami widzicie na screenach, zapowiada się bardzo ładnie. Mniej więcej na ten, na ten moment można ją porównać do Wiedźmino, e, do tej z Wiedźmina trzy, która jest też zapowiadana, która też jeszcze nie wyszła. Em, no i co? No i podejrzewam, że będzie gra miała to, co widać po screenach. Ja sobie jeszcze tutaj, e, sobie na nie luknę, przepraszam was bardzo. E, po screenach widać, że gra będzie miała wiele trybów, jak widzimy tutaj na jednym, na jednym ze screenów można było wypatrzeć, że nasz główny bohater się skrada, na drugim, że jest jakiś, e, jakaś wizja taka typu, e, trybu, e, survival, survival w grze Tomb Raider, czy trybu detektywistycznego w grze Batman. Em, I jeżeli by poszli, mm, e, wydawcy w tym kierunku Batmana, w kierunku Tomb Raidera, łączy, połączenie tych dwóch, powiedzmy, e, gier akcji T P P wraz z wspaniałą inteligencją, sztuczną inteligencją naszych przeciwników, bardzo bogatą fabułą, na którą będziemy mieli wpływ oraz przepiękną grafiką, możemy otrzymać coś naprawdę ciekawego. I to wszystko w świecie Tolkiena. Tak więc, y, ja się nie wiem doczekać, zacieram ręce, chociaż podejrzewam, że w dwa tysiące piętnastym roku to ta gra będzie na tyle wypasiona, że mój komputer jej nie udźwignie, ale mam dwa lata na kupienie sobie nowego, bądź konsolki.
Nie bójcie się, w dwa tysiące piętnastym roku nadal będę z wami, nadal będę nagrywał, nadal będę miał dwieście dwudziestu dwóch widzów, nadal, e, S M S-y będą mi przerywały w nagrywaniu. E, i jeżeli będziemy cierpliwi, to wejdziemy w tą przygodę razem. Dzięki wam wielkie. Do następnego, pa!